Cześć, witam was bardzo serdecznie. Powrotu na kanał Pawelo. Dzisiaj jesteśmy na moim <laughs> piątym koncie, które niedawno założyłem i będziemy z niego nagrywać odcinki. Mam nadzieję, że będziemy. Tutaj mam jakąś aleję, to jest jakieś... Yy... To są rzeczy, które zrobiłem. Możecie sobie zobaczyć, co tutaj zrobiłem, kurde. Ale to mam trochę słabego. Nie no, nie jest tak źle w sumie. dwadzieścia trzy zwycięstwa dwuosobowe, solo raczej lecę, jak widzicie. Trochę zadem sobie pograłem, ale poza tym to nic. Wbiłem już czterdziesty poziom karnetu, no. I trafiłem tarę, a poza tym to raczej nic. Mam tutaj Colta, no i poza tym to raczej nic. Ale, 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 ale. Ja chciałem nagrać odcinek, więc zrobimy odcinek powrotny, tak tu ujmę. I no, zagram sobie giereczkę. I no tutaj mogę wam powiedzieć, że ech, no, nie chciało mi się nagrywać, nie sprawiają mi to frajdy. Teraz będą pewnie odcinki co jakiś tydzień. A teraz jestem na wyjeździe, więc no, chciałem po prostu tak nagrać odcinek na wyjeździe właśnie. No, fajnie tak nagrać na wyjeździe. Kurde, ech, to było nieprzemyślane. Kiedyś to były czasy, jak się robiło wszystkich. Zaraz weźmy szeleczkę i nie będzie tak dobrze tym koltem. Nie tak. Ale jak wiecie, no, dawno nie było odcinków. To jest spowodowane między innymi tym, że no nie miałem telefonu do nagrywania, miałem inny telefon, który no, nie miał tego konta na YouTube, musiałbym zrobić odcinek z komputera, który bym dał linka do tego kanału, ale nie wiedziałem, jak to zrobić, więc po prostu no, czekałem na ten nowy te- na ten telefon i po prostu przyszedł, więc yy, nagrałem ten odcinek. A poza tym zawsze tak fajnie sobie tutaj ponagrywać troszkę. Potem będą pewnie odcinki z Arkiem, jak będzie chciał. Co nagramy z nim odcinek? Na razie jestem na wyjeździe, więc wiecie, no. Kurde. Naprawdę ból. Jest auto aimerzy. Kurde, chciałem go przyciągnąć. O, zabił go. O, w sumie się nie dziwię. Dobra, El Primo. Wiecie, widzę. Bum, bum, bum. No i leżę. Kurde. Na dwa strzały by zszedł. Co? Nie rozumiem tego typa. No dobra, ale widzowie, dalej lecimy. Nieważne, przepraszam, jeśli jakieś dźwięki tutaj będą w tle. No dobra, no to lecimy. Ja zrobiłem tutaj taki powrót na YouTube. Właściwie no, nie chciało mi się raczej wracać jakoś tak, zrobiłem sobie tak tutaj przerwę po prostu, no. Nie wiem, wiecie, no.
Bardzo fajnie. Założyłem sobie dwa nowe konta. Na jednym już nagrałem odcinek z Arkiem, na odcinku Arka. Chyba bym nie podlinkuję, bo musiałbym go zapytać, jaki to jest link, no wiecie. Różne tego typu sprawy. A poza tym nagrałem z nim odcinek, bo właściwie to był Pawelo, więc... No, był odcinek z Pawelo, który zapowiedział, że tutaj będę powracał. Tam się, no, może bym tam powiedziałem, że może nagry... no, może nagram, no ale nagram, owszem, nagram. Mm, przepraszam, że tutaj jest nagrywarka, którą już każdy zawsze pamięta. Rozumiecie, jak jest. To jest, ja pamiętam. Raczej ten film będzie taki dość krótki. Chcę zrobić z tego osiem minut. Jak będzie osiem minut, to jest dobrze. Można do ośmiu minut przeciągnąć. Jeszcze potem powiem wam, że będziemy robić serię z tego konta. Potem możemy zrobić z innych kont. Ale ogólnie na razie na tym koncie będę grał, bo no najbardziej sensownie jest na nim grać teraz. Na innych kontach już mam praktycznie wszystko wymiksowane, a tutaj zobaczcie, ile jeszcze można pograć. No, jest bardzo dużo postaci, których po prostu nie grałem, no specjalnie grałem. Zagram po prostu sobie tym razem Karlem. Może na przykład sobie na to, to może sobie zrobimy ee, jakiegoś chowanego. No w sumie może. A musiałbym dosłownie cały kanał zebrać. Nie pytam. Dobra. Cześć El Primo. Cześć. <laughs> Nie wiem, nie rozumiem takich El Primo. Czekałem, aż ich się dobije. Mój kill. Mój, no i dobrze. No i brawo, Jesseczka, niszczyłeś kibak tragedii. No nie dostał bomby niestety. Dobra, dostał osiemset, dostał osiemset. Dostał osiem, nie, nie dostał osiemset, kurde. No, nie leżysz. Kocham ult Karla, no dosłownie, no, love. Potem możemy sobie nagrać jutro odcinek z Arkiem, albo tam za tydzień, no nie wiem, może jutro nagram, ale tak to raczej za tydzień, co tydzień będę nagrywał, zależy jak mi się będzie chciało, nie wiem, no. Myślę chyba wam tam coś pod odcinkiem, kiedy będzie następny, już się pewnie dowiem. Można, no już mogę cię rozwalić, Rosa, no naprawdę, brawo, brawo, brawo. A nie, no nie rozumiem takich ludzi. Ja już tutaj na innych kontach mam więcej pucharków, no nie wiem, czy oni się poddają, bo wiedzą, że już są tacy słabi. Nie, może sobie zagramy z bitwę dla znajomych, co wy na to? Nie mam niestety nikogo aktywnych, wbijajcie do klubu Arki Ekipa. Polecam. No i też <laughs> słabi znajomi. Nieważne. A kim może sobie teraz pogramy? A, pograłem z Rosą.
Tylko że pograłem sobie tą Rosą na solo. A w ogóle jak tam u was? Napiszcie w komentarzu, czy cieszycie się, że z Pawelo nagrał odcinek. Nie wiem, no przynajmniej możecie coś oglądać. Jutro na pewno będzie odcinek, tak mi się wydaje. Rosa ma tyle samo H P, czyli ma trzecią moc. No jest gorsza, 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 jest gorsza. Dobra, wygram z nią. O, nie! No przynajmniej z nią wygrałem, to jest dobre, dobrze, dobrze jest. Mam zero, ona miała mi chyba, nie wiem, też miałem zero. Nieważne. Znowu gramy Rosą. Chorzy, dramatyczny. Nie wiedziałem, szczerze mówiąc, nie wiedziałem, że Eriksena coś się tam stało, no ale dobrze wiedzieć, wiecie, no sobie potem coś potem oglądam na YouTubie, wiecie jak to jest. YouTube mówi wszystko. Dobra, leżysz. No i niedługo będzie nowy sezon, więc może sobie o nim porozmawiamy. Jak wiadomo, będzie um, dwóch nowych zadymiarzy, trochę no za dużo skinów według mnie. Nie wiem, czy to jest jakiś skinowy update, no po prostu za dużo skinów według mnie, no nie wiem, już musiałbym sobie to na kartce zapisać, żeby jakkolwiek to zapamiętać. Ale poza tym, no mam nadzieję, że będzie trochę, nie wiem, z trzy wyświetlenia po dniu to będzie dobry wynik. Dobra, nabijam sobie siódmego Cubesa, bo siódmy wygląda lepiej, leży.
Like a tree in a leaf.
Trzy, no to tutaj powiem, że no teammate się nie odnowi, cię nie uratuje, no nie, nie, nie dzisiaj.
Leave me alone.
Ja znowu zaczęła bić w głowie, jak mnie to irytuje.
Hello, hello, hello.
W ogóle dosyć dziwna ta emotka Rosy. No i na razie powiem wam, pięć mityków już ogólnie mam, no jeszcze tylko trzech zostało. No bo mam Squeaka na koncie. Wiadomo, tutaj trafiliśmy Squeaka sobie, tak poza tym trafiłem Byrona. Na moim takim innym koncie, z którym pewnie będzie odcinek, ale był odcinek z Aro. Aro, Aro, czyli z Arkiem był odcinek. Więc to pewnie u mnie też wleci ten odcineczek. A już raczej będę kończył go. No, następny update będzie bardzo ciekawy, już wyczekiwujemy następnego karnetu. <clears throat> Może będziemy go kupywać, no. Może zrobimy z tego odcinek, może nie. Ale ja już wam tutaj mniej więcej żegnam. No i witam was legendarnym zadymiarzem, który ma Arek na trzech kontach. Cześć!